Przesilenie. Let's go. Dobra.
Jesteś już, dzięki niebiosom. Przekonałam ich, żeby na ciebie zaczekali.
Jestem.
Trzeba było zachować spokój przy Pradii.
Wiem. I nie trzeba było wyrzucać kamienia.
Pyk.
Wiemy, dokąd iść. Mefisto ukrywa się w katedrze nienawiści. Za Morzem Ognia w królestwie Astarota. Założę się, że to dlatego Lilith uwolniła go w Scosglen. Tam ją znajdziemy.
I co wtedy? Nie mamy kamienia.
Przestań już, Donanie.
Więc to ja muszę ją powstrzymać, prawda?
A jak? Cała ekipa rusza. No to lecimy. Do boju.
Cały czas tylko zrzędzisz. Możesz na chwilę odpuścić?
Zejść ze sprzymierzeńcami do wrót
Wcale nie zrzędzę.
Dosyć!
piekieł.
Zazwyczaj obaj jesteście tacy mądrzy.
Zazwyczaj.
No, zdecydowanie nie teraz. Może i nie mamy kamienia, tak. Ale zamiast się kłócić, znajdźmy rozwiązanie.
A są wrota.
Jeśli Inarius ma kamień, to mu go zabierzmy.
Chyba to one.
To nasza jedyna szansa na pokonanie Lilith.
Nie, nie Lilith. Źle na to patrzycie. Kamień trzeba zachować dla jej ojca Mefista, najwyższego zła. Wiecie, do czego jest zdolny, jak potrafi manipulować. Jego nienawiść już nas zatruła. Nawet Lilith się go lęka. A ty nie. Dlaczego?
Skończyłaś?
Tak, chyba tak.
Są wrota piekieł.
Przemyślcie to, co powiedziałam.
Krwawe płatki Lilith. Będzie filmik? Jest filmik. Zdobywasz dropa.
Wyczuwam twój strach, ojcze.
Ach.
No i co zobaczyłeś?
Weszła tam. No co mógł zobaczyć, no.
Niezależnie, czy zrobisz to ty, czy kamień, musimy ją powstrzymać. Podążymy za nią do serca nienawiści.
No ba.
Może jeszcze mocniej zatruć nasze dusze. Zwrócić nas przeciwko sobie. Pamiętajmy, dlaczego tu jesteśmy. Razem.
Okej. Zadanie. Przesilenie mamy.